Baśniowa kraina braci Grimm Simsala. Dawno, dawno temu, gdy cuda jeszcze się zdarzały, magiczne zaklęcie otwierało bramy tej krainy. W zaczarowanym świecie żyły postacie, które dziś można spotkać tylko w bajkach. Abracadabra, Simsala Grimm.
Ho, ho! Gotowi na nowe przygody? Oczywiście!
Błękitny Ognik.
Ale nas urządziłeś, Koko.
Przepraszam, Jojo, nie chciałem.
Hmm? Witaj.
Rosalia was przysyła?
E, Rosalia?
Tak. Macie od niej wiadomość?
Nie, ale może najpierw powiesz nam, kim jesteś.
Mam na imię Karol. Jestem żołnierzem. A właściwie byłem żołnierzem. A wy?
Jestem Jojo, największy poszukiwacz przygód od czasów, no cóż, wszechczasów.
O, pozwól, że się przedstawię. Koko, doktor Koko, uczony, filozof i wirtu... O?
O, Rosalio. Rosalio.
Kim jest ta Rosalia, o której mówisz?
Rosalia. Ach, Rosalia jest najpiękniejszą kobietą na świecie. Księżniczką. Klejnotem.
O, zaraz, zaraz, ustalmy fakty. Zakochałeś się w księżniczce?
Chyba mierzysz trochę za wysoko.
Jej ojciec też tak uważa. Usunął mnie z armii z powodu ręki. Wędrowałem przez las i wpadłem do tej studni. I znalazłem to. A teraz przynajmniej będę mógł sobie przypalić fajkę. A, jaka szkoda, że nie umiem latać. A, patrzcie! Ja latam! A!
O!
O, co za półgłówek! Czy ty naprawdę nie masz ważniejszych życzeń?
Gadająca zapalniczka. Niesamowite!
Hmm. No pięknie. Ten bezmyślny, niewydarzony gamoń jest moim nowym panem? Nie róbcie głupich min! Nie wiecie, że muszę służyć każdemu, komu przypalę fajkę?
Hej, Karolu, chyba masz szczęście.
<laughs> Coś mi się zdaje, że z pomocą tego gościa księżniczka będzie twoja.
A? Może i tak. Dobrze, najpierw musimy stąd wyjść. Chwileczkę. Chcę... E, chcę, żebyśmy wylecieli z tej studni.
Ej, tak. Mógłbyś wreszcie wymyślić jakieś ciekawsze życzenie.
A? Ojej!
A, a, a.
To lepsze niż nasza księga, prawda, Koko?
Nie jestem pewien.
E, e? O, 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 a. No, wreszcie dzienne światło. Dobrze, czas poszukać pięknej księżniczki Rosalii. O, tam! Mieszka w tym zamku.
Świetnie wyglądasz w tym nowym mundurze, Karolu.
<laughs> I ręka już w porządku. Też wygląda jak nowa.
No tak, naprawdę nie ma o czym mówić.
Niech sprzyja ci dobry los, niech wiedzie cię serca głos, bo okrutny jest nasz król. Niech sprzyja ci dobry los, niech wiedzie cię serca głos, bo księżniczka o twym życiu nie wie nic.
Kto ośmiela się zakłócać mój porządek dnia, he? Ach, to znowu ty!
Wasza królewska mość, wyzdrowiałem i pragnę wrócić do armii.
<laughs> Wiesz co, chłopcze? Mam dla ciebie inną, bardziej odpowiednią robotę. Służba! Wiadro z wodą dla tego młodzieńca!
Co?
No, nie gap się tak! Umyj dziedziniec! Zajrzę tu później i sprawdzę, jak ci idzie! <laughs>
Chyba nie masz zamiaru tego robić.
Tylko tak mogę być bliżej niej. Rosalia! Nareszcie. Znów mogę nasycić oczy jej urodą.
O, o nie, to znowu ty.
E, Proszę, pozwól mi. Mogę ci dać tylko kwiaty i moje serce. O, powiedziałem kwiaty, nie jakieś zielsko.
A, dobrze, dobrze. Takim jak ty nigdy nie można dogodzić.
O, tak lepiej.
Ha, następnym razem dasz mi pluszową maskotkę. <laughs> Nie, dziękuję.
Pluszową maskotkę? Za kogo ona się uważa?
Miałeś rację. Za wysoko mierzyłem.
Musisz znać własną wartość, inaczej nikt cię nie doceni.
<laughs> Jojo ma rację. Nie pozwól się tak traktować, Karolu.
Gdybym mógł z nią zamienić słowo, tylko ja i ona, chociaż przez krótką chwilę.
Już wiem!
Co?
Mam pomysł!
Jaki? Mów!
Zaprosimy Rosalię w odwiedziny do gospody.
To niemożliwe. Ona nigdy nie przyjdzie w takie miejsce.
Zobaczysz, że przyjdzie.
Ale kurzu. Dobrze. Może zaczniemy od fajki.
O nie! Znowu to samo. A?
Chcę, żeby księżniczka Rosalia znalazła się tu, w tej izbie.
Tu? No dobrze, jak sobie życzysz. O.
Co on chce zrobić?
Nie, <coughs> nie mam pojęcia.
Hmm? Patrz!
O, okno!
Szybko, otwórz okno, ona już leci.
A? O!
Proszę bardzo, dostawa na życzenie.
Gdzie ja jestem? Hej, co tu się dzieje?
E, witaj, Rosalio.
Ach, ty żałosny głupcze, więc to twoja sprawka.
Dobrze, wystarczy tej pogawędki. Zabierajmy się do roboty.
Co wy robicie? Po co to?
Najczęściej używa się tego do mycia podłogi.
Co? I wam się wydaje, że zmusicie mnie do...
Najpierw zajmiesz się pajęczynami.
A, a potem wyszorujesz podłogę szczotką.
Hej, posłuchajcie mnie. Chciałem z nią porozmawiać.
Zabierz ręce. Ty jesteś tu sługą, więc to ty masz tu sprzątać, nie ja.
Rosalio, ja tylko chciałem...
Nie interesuje mnie to. Ha.
O, dobrze. Jeśli nie chcesz rozmawiać, chcę, żeby ta dziewczyna umyła podłogę i zdjęła pajęczyny. I to już.
E, hej, Jojo, to już chyba przesada.
Zapewniam cię, że to jej dobrze zrobi. Zobaczysz.
E, tak, ale mimo wszystko... O, o.
Dobrze ci tak, ty mała pokrako.
Może wymyślimy jej jakieś następne zajęcie, dobrze, Jojo?
Rosalio?
Ach, nie mogę uwierzyć, że mnie do tego zmusiłeś.
A co miałem zrobić? Traktujesz mnie jak służącego.
Koniec tego dobrego. Musimy ją odstawić do zamku przed wschodem słońca.
Tylko musisz wyczyścić jej pamięć. Musi zapomnieć o tym, co tu robiła.
Sam o tym wiem. Dobrze, robi się. Zaśnij, księżniczko, zaśnij głęboko. Do miłego, chłopaki.
A, co ty robisz? Chcesz ze mnie zedrzeć skórę?
Wybacz, księżniczko, ale nie mogę wcale zmyć tego brudu. Co robiłaś w nocy, pani?
Nie mogę sobie przypomnieć, ale... Ale chyba kogoś spotkałam. Kogoś, kto miał takie piękne oczy.
Co to ma znaczyć? Jak to nie pamiętasz? Lunatykowałaś, czy co?
Och, ojcze, ja y, chciałam powiedzieć... Nie, sama nie wiem.
Miłościwy panie, muszę coś powiedzieć. Księżniczka jest taka czysta i porządna, a dziś rano była cała brudna. To znaczy, że została porwana.
Porwana? Kto się ośmielił? Straże!
Tak, wasza królewska mość.
Rozkaz, wasza królewska mość! Ktoś porwał moją córkę tej nocy! Znajdźcie go, złapcie! Już!
Tak jest! Eee, rozkaz, miłościwy panie!
Gdzie go szukać, miłościwy panie?
Wy macie to wiedzieć! W końcu wam za to płacę! Macie go znaleźć i przyprowadzić! Albo czeka was szubienica!
Potrzebujemy trochę grochu.
Co?
Zaraz ci wytłumaczę, księżniczko.
O!
O, o.
Zobaczcie, co to?
Gdzie?
Tam, na podłodze i na oknie. Ścieżka prowadząca do zamku.
Ktoś chce nas przechytrzyć, Koko.
Ale mu się nie uda. Dołożymy mu trochę grochu.
Hmm.
<laughs> O czym tak myślisz?
E, chcę ci pomóc.
Hmm, to miło z twojej strony.
E, przepraszam.
Nie, nie to przeze mnie.
Świetnie. Jeszcze trochę tu i tutaj.
No, chyba wystarczy, Jojo. Już możemy wracać.
No to chodźmy. Koniec pracy.
Hmm? O!
O, o!
Ach. Hmm. Ha!
Co się tutaj dzieje?
A skąd mam wiedzieć? Zasnąłem, a kiedy się obudziłem, już tańczyli.
<laughs> Zdaje się, że Rozali się to całkiem podoba.
No, pora kończyć. Już słońce wschodzi.
Co?
Tym razem cię nie zapomnę. Obiecuję.
Rosalio, znowu zostałaś porwana?
Ależ ojcze, on miał szlachetne zamiary. Mogę cię zapewnić.
Więc ty wiesz, kto to jest?
Nie, nie zupełnie, to znaczy, no, no, nie pamiętam.
I co? Znaleźliście tego złoczyńcę?
E, no, jeszcze nie, miłościwy panie.
Ale byliśmy blisko.
O, wy głupcy, dzisiaj staniecie na straży przy drzwiach księżniczki i żeby się mysz nie prześliznęła! Zrozumiano?
Chyba powinni już skończyć.
Tak, już czas, koniec.
Nie.
Co to ma znaczyć nie?
Chcę zostać tutaj z moim ukochanym Karolem.
Co?
Dobrze, dobrze, poczekaj chwileczkę. Proszę, to dla ciebie. Na pamiątkę.
E, dziękuję.
Rosalio!
Już idę.
Pytam po raz ostatni, Rosalio, gdzie jest twój naszyjnik?
Nie mam pojęcia, ojcze. Chyba go gdzieś zgubiłam.
Ach, nie! To pewnie ten zuchwały porywacz go ukradł. Oczywiście, wiem, jak go znajdziemy. <laughs> Straże!
Chyba coś się stało, zobacz. Wszędzie pełno straży. Karolu, szybko, musimy uciekać.
Już nie zdąży. Schowaj naszyjnik.
Nigdy. Prędzej rozstanę się z życiem niż z tym naszyjnikiem.
Co robimy? Już tu idą.
No, no, no. Co my tu mamy? Ciekawe.
A, zostaw mnie!
Spokojnie.
Puszczaj!
Cicho bądź!
Co? Poznajesz ten naszyjnik?
Tak. Księżniczka mi go dała.
A, dała ci go, powiadasz.
Tak, dostałem go od niej.
Nie będę tracił czasu. Wyciągnij z niego prawdę, a potem przyjdź i złóż mi raport.
Ojcze, proszę. Ja go kocham.
Kochasz go? Czyś ty całkiem postradała zmysły, córko?
Ojcze, chcę być jego żoną.
Przecież... Przecież jesteś zaręczona z księciem Haribaldem.
Ale ja nie kocham księcia Haribalda, ojcze. Kocham Karola.
Nie zapominaj, że Haribald jest bardzo bogaty.
I w dodatku bardzo głupi. I nosi długie włosy jak kobieta.
Dosyć! Ten mężczyzna jest przestępcą i musi ponieść surową karę. Bierz się do roboty.
Rosalio!
<laughs> Nie.
No, nie bądź taki. Rusz się wreszcie.
Musimy iść do zamku i uwolnić Karola.
Powiedziałem wam wyraźnie, słucham tylko tego, komu przypalam fajkę.
Zrobisz to, jak znajdziemy Karola. Chodźmy.
O, dzięki Bogu jesteście tu. Musisz nam pomóc, Ogniku.
Naprawdę muszę?
Proszę, bez ciebie zginiemy.
Ach.
Słuchaj, jeśli natychmiast nie pójdziesz z nami do zamku, to wiesz, co Koko wyciągnie ze swojej torby?
No powiedz, umieram z ciekawości.
Wyciągnie gaśnicę.
Ja, ja, jaką znów gaśnicę? Ja przecież...
No więc?
Hmm, no to na co jeszcze czekamy, he?
Musimy szybko działać. A,
A co z fajką?
A, to ty, księżniczko. Czego sobie życzysz?
Hmm. Zobaczysz. <coughs> Fu! <coughs> A teraz <coughs> rozkazuję ci niezwłocznie wypuścić Karola.
Wypuścić? Jak to? Nie, stój! Wracaj! A!
Uratowałaś mnie.
Tak, to właśnie chciałam zrobić.
O, gdyby nie wy, byłoby już po mnie. Dziękuję.
Drobiazg.
Nie ma za co.
Och, Karolu, uciekniemy na koniec świata. Tam, gdzie mój ojciec nigdy nas nie znajdzie.
Nie, Rosalio. Tym razem stanę z nim oko w oko. Jak mężczyzna.
Chyba mam przywidzenia. Straż!
Wasza królewska mość, chcę cię prosić o rękę twojej córki, księżniczki Rosalii. Jeśli się zgodzisz, dam ci wszystko, czego zapragniesz.
<laughs> Za kogo ty mnie bierzesz, co? Za głupca? Co mi dasz?
Wszystko, czego chcesz.
Ach tak, <laughs> świetnie. Więc chciałbym tuzin nowych zamków rozrzuconych po całym królestwie i... do tego sto, nie, tysiąc arabskich ogierów. <laughs> Dwieście słoni indyjskich, inne są do niczego. I jeszcze...
Jeszcze?
Y, y, ogromną, luksusową łaźnię, koniecznie ze
Ogromną,
Do dzieła, ogniku.
złotymi kranami.
I posiadłość w górach,
gdzie zawsze leży śnieg i służbę, która nosiłaby mnie... Co to? Ratunku! Zostawcie mnie! Zostawcie! Zostawcie mnie, słyszycie?
Dobrze, wystarczy. Opuść go na ziemię. Wybacz, miłościwy panie, ale czy powiedziałeś tak, czy nie?
Tak.
Przepraszam, ale nie dosłyszałem.
Tak. Bierz ją, bierz ją za żonę i bądź szczęśliwy, skoro musisz.
Hurra! A, trzeba przyznać, że to była dobra zabawa. Może dobra zabawa to za dużo powiedziane, ale na pewno lepsza niż towarzystwo tych nudziarzy.
Ej, ty!
No dobrze, już wystarczy. Chyba pora wracać do studni, przyjacielu.
Do studni? O nie, proszę, nie, słuchaj. Obiecuję ci.
O, co za banda niewdzięczników! Puśćcie mnie! Czy ja zawsze muszę służyć takim ludziom bez serca? Puść mnie, prostaku! Co za los!
Ojej, okropnie tu brudno. Najwyższy czas na porządne sprzątanie, a wy dwaj, wy dwaj jak najszybciej do wanny.
Do wanny?
My? O nie!
Która godzina? Szybko, zbierajmy się stąd.
Świetna myśl.
Simsa, Simsala, Simsala Grimm.
Simsala, Simsala Grimm!
Hej! <laughs> Do widzenia! Hej! <laughs>
Do widzenia i, i dziękuję wam!
Do widzenia! Dziękujemy! Szczęśliwej drogi!
A młodzi żyli długo
I szczęśliwie.
Jest piękny świat, to tam rozkwita kwiat, bo w nim nie będziesz nigdy sam. Chodź ze mną tam, gdzieś jest piękny świat, to tam rozkwita kwiat, bo w nim nie będziesz nigdy sam. Chodź ze mną tam, gdzieś jest piękny świat, to tam rozkwita kwiat, bo w nim nie będziesz nigdy sam. Chodź ze mną tam.